Dzień dobry Państwu, witam Was serdecznie. Zobaczcie polską złotą jesień. Mamy dzisiaj 14 października 2021, powiat chełmski, województwo lubelskie. Jesteśmy w parku obok szkoły nr 8. To jest nasza złota polska jesień. To film jest dla Was. Popatrzcie na naszą polską złotą jesień. Widzicie, jakie piękne drzewa. Nasza polska złota jesień. Dzisiaj mamy czwartek. Za miesiąc może już na drzewach takie liści nie być. To warto sobie dzisiaj popatrzeć. Taka górka. Tam broki. I wracamy do tych drzew. Tutaj gawrony, wrony buszują. I liście spadają z drzew. Widzicie naszą polską złotą jesień. Piękne drzewa kolorowe. Idziemy do następnych drzew i film zakończymy. Piękne drzewa, co nie? Piękne. Ale dzisiaj zimno jest na dworze, to wam mówię od razu. Mocno zimno, 7 stopni na plusie.
Piękna jesień 2021. Piękna jesień. Drzewa piękne. Nasza złota polska jesień. Pozdrawiam moich fanów na Facebooku i na YouTubie. Na kanale Chełm. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnamy się z parkiem. Do widzenia. Cześć w kolejnym filmach. Cześć.